Cześć, dzień dobry. Dawno nie było mnie z żadną prezentacją albumu, a to dlatego, że nie robię ostatnim czasem żadnych albumów na zdjęcia, więc postanowiłam troszeczkę się tak rozgrzać i z braku pomysłu w sumie, co ja chcę, jak chcę, żeby ten album wyglądał, to powstał taki albumik na podstawie tutorialu Kolor i Kropka. Na YouTubie znajdziecie właśnie, jak wykonać taki malutki albumik. On chyba był w tym momencie tak publikowany gdzieś pół roku temu. On generalnie w tutorialu jest zamykany na magnes. Ja po prostu przykleiłam tutaj papier, zanim przypomniałam sobie o tym magnesie, więc już wspomogłam się wstążką właśnie od zewnątrz zaklejoną. No i sięgnęłam tutaj po kolekcję Beyond the Sea P13. Dość stara kolekcja, jeszcze gdzieś ją dorwiecie na promocjach z tego, co kojarzę. No i album jest pełen właśnie klapek na zdjęcia 10 na 15. I on w oryginalnym projekcie jest taki pionowy. Niestety jego takim minusem jest to, że wszystkie te klapki są albo na pion, albo na poziom, w zależności właśnie jak przeglądacie, tak? Tutaj macie już tylko na zdjęcia poziome, albo tylko na zdjęcia pionowe, więc to jest taki troszeczkę minusik jak dla mnie. Ja wszędzie, jak widzicie, wykleiłam papier skrapowy, no ale on będzie do zaklejenia zdjęciem po prostu. Z tego względu, że ja mam dość dużo tych papierów właśnie z tej kolekcji, no i po prostu miałam gdzieś tam, pozostawały mi ścinki, stwierdziłam, już nie będę białego papieru, po prostu niech będzie ten papier skrapowy. Może się skończyć tak, że ostatecznie ktoś nie wyklei zdjęć 10 na 15, tylko 9 na 13 i wtedy będzie mieć taką właśnie obwódkę jeszcze z papierem skrapowym. Minusem dla mnie, i nie jestem pewna, czy tak było w tutorialu, czy ja źle przykleiłam, to są te kieszenie tutaj, które też są dość duże, bo one chyba mają być właśnie też miejscem na zdjęcie, bo się tutaj idealnie też mieści. Albo bym zrobiła na następny raz mniejsze te kieszenie, albo bym je zrobiła w drugą stronę skierowane, no bo z tej strony to się będzie bardzo ciężko wszystko wyciągało, będziemy wadzić o tą klapkę i staram się nie robić właśnie tak kieszeni, gdzie jest trudno z nich wyciągnąć zdjęcia. Jak widzicie, tutaj mamy właśnie sporo klapek. Tego nie było w tutorialu. Po prostu mi została jakaś tam klapka chyba z tej części, ona tam miała być, ale mi jakoś nie pasowało. Miałam wrażenie, że już jest za dużo wszystkiego. No i jak widzicie, ta kolekcja jest bardzo taka zdobna, ale są też stonowane arkusze właśnie, jak to drewienko, jak ta mapa, więc można sobie tutaj wszystko równoważyć. Wykorzystałam też takie naklejeczki z tej kolekcji.
Ja je dostałam w kalendarzu adwentowym skrapkowo. To też jest papier skrapowy, ale zobaczcie, on jest praktycznie biały. No mówię, takie ścineczki tutaj powykorzystywałam, żeby mi nie zostawały. Napisy z kolei są z Craft O'Clocka. Chciałam wykorzystać napisy z Mintaja, ale nie mogłam ich znaleźć, bo mam papierowe. No a te są takie wystające i nie byłam pewna, czy to nie będzie gdzieś tam haczyć, zawadzać, ale jest dobrze. I ciekawe jest to, że jeden panel macie tak wklejone strony. To jest po prostu bigowanie. To nie jest stack the deck właściwie, tylko taki sposób wklejania kart. Bo nie stack the deck to jednak mimo wszystko ma jeszcze osobną część taką trzymającą i strony się osobno wkleja, ale w ten sposób też można właśnie kleić strony, szczególnie w typie albumu folio, strony wewnętrzne. No i przy małym albumiku da radę to ogarnąć. No i jak mówię, są też właśnie arkusze takie delikatniejsze, takie niezbyt zdobne, ale wykorzystałam też właśnie to niebo właśnie. Korzystałam z arkuszy 30 na 30, są małe chyba jeszcze bloczki gdzieś dostępne, ale te grafiki bardzo mi się podobają, więc właśnie na przykład je wyeksponowałam tutaj dodatkowo. Tutaj jeszcze raz ta właśnie szafeczka. Fajnie, fajnie, bardzo mi się to podoba. Są takie w kolekcji właśnie karty z grafikami jak ta latarnia i ładnie to według mnie się komponuje. Mam jeszcze trochę tych papierów, <laughs> więc na pewno jakiś albumik z nich powstanie, bo tak jak mówię, bardzo, bardzo mi się spodobała ta kolekcja i nakupowałam jej przy okazji jakiejś promocji <laughs> na P13, więc jeśli jesteście zainteresowani, możecie jeszcze sprawdzić. Napis to jest tekturkowo, a ta gwiazdka to chyba ze Snip Artu, z jakiegoś tam zestawu takiego nadmorskiego, no i elementy do wycinania z kolekcji, które są w pełnych kolekcjach na okładce na pewno dostępne. No tutaj też jest piękna taka właśnie grafika z tą żaglówką. Ona akurat tam gdzieś na karty to trafiła się, ale no tu mogłam całość po prostu wyeksponować, no nie, razem z tym stoliczkiem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tej prezentacji albumu. Albumik jest jak coś dostępny od ręki do zakupienia. Dzięki wielkie i do zobaczenia w następnych filmach. Hejo!